Dzień dobry, witam czule. Tu angielski głos w Twoim domu. I to kolejna audycja naszego cyklu Koniec z Polingliszem, a to odcinek 82. I w 82 odcinku myślę, że zaskoczę niejednego z Was, ponieważ dzisiaj zajmiemy się trzema wyrazami, które niektóre osoby bardzo chciałyby wymawiać tak samo, ale niestety nie do końca, nie do końca. Także ja jako strażniczka, można by rzec, poprawnej wymowy, zaraz tutaj wszystko wyjaśnię. Otóż, mili Państwo, to są oto te trzy wyrazy, czyli which, witch, with. Ok, witch, wiedźma, which, który, with, z. No i teraz, co tutaj się, prawdaż, okazuje? Okazuje się, że witch i wiedźm, czyli wiedźma, i which, czyli który, wymawia się absolutnie tak samo. Więc mamy tutaj pewne, prawdaż, ułatwienie, można by rzec. Natomiast with, czyli z, no niestety to nie jest which, tylko with, czyli na końcu mamy ulubiony dźwięk, czyli TH, czyli język między zęby. With. Which, witch, with. So Mary is such a witch, she never helps me. My car, which is broken, is being repaired now. And I live with my dog. And yeah, and that's it basically, yeah. So which, witch and with. I teraz taka nastąpi krótka prezentacja mojej szalonej twórczości. Uwaga, wierszyk. So, this is a witch who lives with a dog, which has a toy, which is a ball. Wspaniale to wymyśliłam. Okay, so this is a witch who lives with a dog, which has a toy, which is a ball. Ekstra. Także tak to wygląda. Wiedźma, który z, which, witch, with. Dziękuję bardzo za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcisku. Odcisku! A! To mi wyszło! Odcinku. Ściskamy z hrabiną. Do zobaczenia. Ciao!